Nie, nie umiałem jeszcze programować, jak byłem dzieciakiem, to myślałem tak dosyć nielogicznie, a od kiedy zacząłem się bawić w te rzeczy, to wszystko musi mieć swój powód i jestem też taki bardziej opanowany emocjonalnie.
Po nauce programowania się inaczej patrzy, jak rozwiązać dany problem.
Nauczy logicznego myślenia, em, takiego właśnie, właśnie ta algorytmika e, pokonywania problemów.
Programować, uczyć się warto, nawet powiedziałbym nie warto, tylko trzeba w dzisiejszych czasach, może niekoniecznie na jakimś specjalnie zaawansowanym poziomie, ale tak, aby po prostu rozwinąć sobie myślenie takie analityczne, yy, aby podchodzić w, w inny sposób do, do problemów, aby móc sobie z nimi radzić yy, bardziej wydajnie, bardziej niekiedy logicznie.
No i jest to umiejętność przydatna w życiu i można, można ją wykorzystać nawet, nawet w swoim podwórku, na swoim podwórku, gdzie zautomatyzować na przykład jakąś, jakąś rzecz.
No zdecydowanie, kiedy ja zaczynałem programować i uczyć się e, gdzieś jeszcze w czasach podstawówki, być może nawet, o, podstawówki, e, to używałem programowania głównie do zabawy i do jakby do gier i do tego, co mi sprawiało frajdę. Nie, nie wiedziałem, że w przyszłości będę mógł to robić zarobkowo. Jakby wtedy nie, no nie byłem tego świadomy.